Wyjeżdżam teraz z Dziwnowa w stronę Międzyzdrojów. Konkretnie jadę tylko do Międzywodzia. Tam sobie wyznaczyłem taką pętlę wokół zalewu. Tam jest jakieś takie jezioro czy coś. Jadę tam zobaczyć. Może coś ciekawego będzie. Jakiś zabytkowy kościół, jakaś kaplica zabytkowa. Zawsze coś, co warto będzie zobaczyć i potem mieć jakieś wspomnienia z wakacji. Na razie wyjeżdżam piękną trasą rowerową. Chodnik podzielony na dwie części. Jedna część dla rowerów, druga dla pieszych. Więc klasyka gatunku, bardzo ładnie to wygląda, bardzo wygodnie. Już tu coś fajnego po drodze widzę. Jakieś ciekawe eksponaty. Samochód marki Warszawa. Widać stan salonu. Praktycznie chyba niedawno odebrał go ktoś. Jeszcze nie przerejestrował, bo jeszcze na tablicach. Ale też i jakiś pasjonat lotnictwa. Samoloty, silnik w układzie V. Bardzo ciekawy. No i co dalej mamy? Dalej mamy transporter opancerzony, wóz strażacki marki Star i policyjny, milicyjny samochód Nysa. Już widać stan troszeczkę, ma już parę kilometrów najechane. No i wyjeżdżam z Dziwnowa. Na dole znaczek takiej muszli morskiej. Jesteśmy więc na szlaku Świętego Jakuba. No i cały czas ta trasa rowerowa prowadzi wzdłuż głównej szosy. W ruch samochodów umiarkowany, niewielki, można powiedzieć. Przypominam, że jestem poza sezonem, jest dzisiaj 3 września. Gwałtowny spadek ruchu turystycznego wraz z końcem wakacji. I wjazd do Międzywodzia.
W Międzywodziu znowu pojawia się bardziej wyraźnie oznakowana trasa rowerowa. Zobaczymy, jak tutaj wszystko wygląda. Nie było za dużo tego Międzywodzia. Już jest tablica końcowa terenu zabudowanego, więc gaz do dechy. Można pruć. Zaczyna wychodzić słońce, czyli dzisiejszy dzień będzie można zaliczyć do dni pogodowych ze słońcem. Takie ładne tereny tutaj. Zaczynają się trochę wzniesienia, bo tutaj już bliżej Międzyzdrojów to są takie dosyć duże klify, więc tam w oddali już widać wzgórza, po tamtej stronie klif i brzeg morza. Tu też droga pnie się pod górę rowerowo. Dobrze. Tutaj zmiana kierunku jazdy w miejscowości Kołczewo. Będę skręcał w lewo. Nie wiem, zrymowało się ładnie, ale skręcać będę w lewo. Chcę objechać, tam jest taki zalew. I o tyle jest to interesujące, bo jest to miejsce, gdzie nigdy nie byłem wcześniej i prawdopodobnie już się tu nie wybiorę.
Więc taki jest urok tych wyjazdów rowerowych. Miejsca, gdzie się nie było, pewnie się już też nie przyjedzie, bo jest wiele innych ciekawych miejsc do odwiedzenia. Ulica Bursztynowa też wskazuje na to, że jesteśmy nad morzem. No tak, jestem już w Kołczewie, ale widzę tam na wprost jakiś stary kościół z piękną wieżą, więc myślę, że skorzystam, podjadę tam zobaczyć. Ulica Kościelna. Pewnie zaprowadzi mnie do tego kościoła, który mam ochotę zobaczyć. Zasadą moich wycieczek rowerowych jest, by zawsze odwiedzić jakieś ciekawe miejsce. Czy to jakieś ruiny, czy jakiś zalew, staw, jezioro, zabytkowy kościół. Tak jest i tym razem na trasie znalazłem kościół w Kołczewie pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej. Kościół jest zamknięty. Szkoda, bo można by było zobaczyć coś w środku. Ogromna klamka, ale drzwi nie ustępują. Tak wygląda obejście wokół kościoła. Na środku placu rośnie piękna stara lipa. Nie znam się na wieku drzew, ale sądząc po pniu, może mieć około 200 lat. Ryzykuję z tym stwierdzeniem, czy być może tyle ma. Takie miejsca zawsze jakąś swoją historię mają, jakąś przeszłość ciekawą, mniej ciekawą, drastyczną, radosną. Po takiej wycieczce zawsze warto sięgnąć do internetu i zasięgnąć dokładniejszych informacji.
Tak, i tu już wyjeżdżam z Kołczewa. Jadę dalej w nieznane, ale mam nadzieję ciekawe i piękne tereny. Tu jakiś bagienny teren, jakieś zalewisko. Widać tam jakieś kaczki. Bardzo ładne miejsce. Te cieki wodne mają zawsze bardzo ciekawą florę i faunę. Miejscowość Chynowo. Wśród lasów i pól, między morzem a zalewem kamieńskim, miejscowość Chynowo. Zobaczę, jak duża ona jest. Czy więcej niż 5 domów. Taką drogę tutaj mam. Tak zwany bruk. Albo kocie łby, jak to woli. Trochę trzęsie. Nawigacja pokazuje 3,5 km takiej drogi. Nie jest to żaden problem. Jeszcze patrząc na to, że robi się pogoda, więc po powrocie do Dziwnowa, plaża, kąpiel w morzu. Dla takich widoków warto jeździć na rowerze. Prawda, że pięknie? Budowa sieci wodociągowej i mamy przeszkodę na drodze. Dobrze, dobrze, powolutku zejdę z roweru, przeprowadzę. No, no. Dziękuję. Miłej pracy. No i taka akcja na drodze i można jechać dalej. Tu jakaś wiertnica.
Dalej te kocie łby. Jeszcze chwilę, nie będzie się dało jechać. Jest i taka droga. Prawie polna. Rozjeżdżona tylko miejscami. Błotniste kałuże. Ale zostało jej jeszcze 1,5 kilometra. Już w oddali widać zabudowania, więc tam zapewne będzie już jakiś asfalt. Zdecydowana poprawa drogi. Wyjechałem w miejscowości Zastań. No i będę zamykał taką tą pętlę, którą zrobiłem wokół zalewu. I tutaj za jakieś 700 metrów widzę, z powrotem dojadę do drogi na Świnoujście w Międzywodziu i skieruję się z powrotem do Dziwnowa. Międzywodzie. I tu już drogowskazy na Międzyzdroje, Kołobrzeg, Kamień Pomorski. I z powrotem przy fajnej restauracji. Takim by się jeździło. No i z powrotem Międzywodzie. Tym razem wjazd od strony Świnoujścia. Potem już tylko droga przez las i będę w Dziwnowie.
To jest charakterystyczny wjazd do Dziwnowa, most zwodzony. Tu wycieczka się zaczynała i się będzie kończyć na dzień dzisiejszy. Zrobiła się piękna pogoda. No to trzeba będzie pójść na plażę.